Ponownie zapraszamy na scenę zespół Wenus.
Ej, ja się wejdę, usiądę jak...
Bailando, bailando, amigos, adiós, adiós, el silencio loco. Bailando, bailando, amigos, adiós, adiós, el silencio loco. Sí, señor, efectos especiales. Yeah, yeah, yeah. Sí, señor, una tentación. Yeah, yeah, yeah. Tú y yo a la fiesta, tú y yo toda la noche, tú y yo a la fiesta, tú y yo. Bailando, bailando, amigos, adiós, adiós, el silencio loco. Bailando, bailando, amigos, adiós, adiós, el silencio loco. Bailando, bailando, bailando. Sí, señor, corona de cristales. Yeah, yeah, yeah. Sí, señor, una emoción. Yeah, yeah, yeah. Tú y yo a la fiesta, tú y yo toda la noche, tú y yo a la fiesta, tú y yo. Bailando, bailando, amigos, adiós, adiós, el silencio loco. Bailando, bailando, amigos, adiós, adiós, el silencio loco.
La luna, sueño de un palacio, un paraíso que se llama Paradiso, pieno di amor.
La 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 Bailando, bailando, amigos, adiós, adiós, el silencio loco. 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 La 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 la.
Proszę Państwa, lekko pokropiło, ale miejmy nadzieję, że to się nie rozpada, także jeszcze spróbujemy koncert kontynuować. Gdyby się rozpadało, to proszę naprawdę się nie rozchodzić, tylko wejść do szkoły, bo miejmy nadzieję, że to szybko przeleci i już będzie słoneczko świeciło. Zapraszamy również do udziału w konkurencjach, między innymi do rzutu wałkiem, ja już mówiłam, rzut kaloszem, strzały na bramkę, także można, kto nie ogląda programu, brać udział w konkurencjach. Zapraszamy na ciąg dalszy.
Już po raz trzeci uczniowie naszej szkoły brali udział w powiatowym konkursie piosenki niemiecko- i anglojęzycznej. Tym razem zaprezentowaliśmy się we wszystkich czterech kategoriach.
Solista anglojęzyczny, solista niemieckojęzyczny, zespół anglojęzyczny i zespół niemieckojęzyczny.
W kategorii piosenek niemieckojęzycznych uczennice naszej szkoły okazały się najlepsze w powiacie. Zaprezentujemy Państwu wszystkie cztery utwory konkursowe.
Dorota Gęstwa zaśpiewa nam piosenkę Schön Sein, a Małgorzata Król Strong Enough.
Hania Jankowska, Angelika Czubak, Gosia Król, Weronika Mielcarek, Kasia Pabik oraz Dorota Gęstwa zaprezentują się w utworze Und alles nur, weil ich dich liebe, a Anię Koronną, Natalię Jakubek, Magdę Dopierała i ponownie Weronikę, Kasię i Dorotę usłyszymy w przebojowym Hany Hany.
Sagen, wie sehr ich dich mag, warum ich nur noch an dich denken kann. Ich wollte mich nie vergessen von der Gefangenschaft. Du allein trägst Schuld daran. Worte sind dafür zu schwach. Ich wusste, du glaubst mir nicht. Wie kommt es vor, als ob mich jemand fragt? Dieses Märchen wird nicht gut ausgehen. Es ist die Eifersucht, die mich anfrisst. Immer dann, wenn du nicht in meiner Nähe bist. Von Dr. Jekyll werde ich du bist der Hype. Ich kann nichts dagegen tun, bloß nicht ist es soweit. Ich bin kurz davor, durchzudrehen, aus Angst, dich zu verlieren. Und dass uns jetzt kein Unglück geschieht, davon kann ich nicht garantieren. Und alles nur, weil ich dich liebe und ich nicht weiß, wie ich's beweisen soll. Komm, ich zeig dir, wie groß meine Liebe ist und bringe mich für dich um. Sobald deine Laune etwas schlechter ist, werd ich mich weisen, dass du mich nicht vermisst. Ich sterbe dein Gedanken daran, dass es für mich für immer halten kann. Auf einmal brennt ein Feuer in mir und der Rest der Welt wird schwarz. Ich spüre unsere Zeit verrückt, wir nähern uns dem letzten Akt. Und alles nur, weil ich dich liebe und ich nicht weiß, wie ich beweisen soll. Komm, ich zeig dir, wie groß meine Liebe ist und bringe mich vor dich um. Ich bin kurz davor, durchzudrehen, aus Angst dich zu verlieren. Und dass uns jetzt kein Unglück geschieht, davor kann ich nicht garantieren. Und alles nur, weil ich dich Liebe und ich nicht weiß, wie ich beweisen soll. Komm, ich zeig dir, wie groß meine Liebe ist und bringe mich für dich um. Und alles nur, weil ich dich liebe und ich nicht weiß, wie ich beweisen soll. Komm, ich zeig dir, wie groß meine Liebe ist. Bringe mich für dich um. Komm, ich zeig dir, wie groß meine Liebe ist. Bringe uns beide um.